No hej, jedziemy właśnie na zawody klubowe. Mają się zacząć o dziesiątej, jest pięć po wpół do. Dobrze, że na strzelnicę nie mam daleko. Ale oczywiście jak zawsze i tak wyjechałem później, niż myślałem, że wyjadę. Także zaraz wam pokażę, ile ludzi będzie, bo zaczął się wrzesień. Jesteśmy prawie na miejscu. Uwielbiam tą drogę. Wspaniała, nie do zapomnienia.
Zacięło ci? Dwa.
Nie strzelałem jeszcze.
Dwa, dwa, trzy, cztery.
Ale jak tak widziałem, Mam pod łyżkę. Mi się bardziej podoba, kolega miał taką też replikę gazem.
Dobra, spokojnie. Druga grupa.
To nie zamek pani Welaka. Ma głębokiego wora.
Witek dokonał rzeczy niemożliwej, zepsuł turecką strzelbę.
Kurde, żeby chociaż mu zaliczyli start, nie?
Zawodnik gotów? Gotów. Uwaga.
No, lepiej niż w kieszeniach.
Długo, postawa taka, tak? Czy jak?
Panowie, powiedzcie mi, czemu bierzecie udział w zawodach klubowych?
To musimy zrobić starty.
Nie, ja dla atmosfery i kolegów i bardzo miłego dnia spędzonego tutaj na strzelnicy.
Nie, a poważnie rzecz biorąc, to oczywiście dla atmosfery, dla kolegów klubowych, tylko i wyłącznie.
I dla startu.
<laughs> Ile startów? <laughs> Dzięki. Czas leci. Kolejki coraz większe. Zwłaszcza na strzelbie. Witku, skończyliśmy te zawody. Z sukcesami lub bez, to jest nieistotne.
Nieistotne, to jest dla pasji, dla pasji.
Nieistotne. Powiedz mi, jako posiadacz pozwolenia sportowego, jak oceniasz yy, ten obowiązek uczestniczenia w zawodach?
No dwa razy. Z jednej strony jest ok, bo jakby nakłania strzelców do tego, żeby utrzymać jednak jakiś poziom sportowy, trenować i żeby się na zawodach po prostu w jakiś sposób być w stanie zaprezentować. Z drugiej strony jest troszeczkę uciążliwe, gdzieś tam trzeba o tych zawodach pamiętać i tak dalej. Aczkolwiek taka moja zupełnie prywatna opinia jest to raczej ok, bo myślę, że każdy jest w stanie wygospodarować ten czas, żeby e, wziąć w tych zawodach udział raz, raz w roku powiedzmy, a w jakiś sposób to motywuje jednak do tego, żeby ten poziom w jakiś sposób utrzymywać.
Okej, no to dzięki, to do następnych zawodów.
Dzięki.
No dobra, czas wracać do domu. Co prawda wracam na pusto dzisiaj, nic ze sobą nie wiozę. No ale to pierwszy raz od dłuższego czasu, kiedy byłem na jakichś takich zawodach. Jak widzieliście, ludzi jest multum. Za miesiąc będzie jeszcze więcej. W listopadzie to już w ogóle. No i generalnie jak zwykle tłum się zrobił na strzelbie. A dlaczego na tej strzelbie, to zaraz sobie o tym opowiemy. No dobra, to czemu ta nieszczęsna strzelba tak wszystkim daje w tyłek? Zawodnikom, sędziom i Bóg wie jeszcze komu? Czemu tyle osób się rzuca na strzelbę jesienią? Wyjaśnienie jest bardzo proste. Po prostu cała masa strzelców strzelby nie lubi. Nie lubi z niej strzelać, nie sprawia jej to frajdy i robią, bo muszą. Coś mi tu już zaczęło rdzewieć. Też jak widać kocham strzelbę. Eee, dlatego też ja staram się zrobić starty już na początku roku. Pusto, miło i przyjemnie.
A potem to już bywa, bywa różnie. Oczywiście jest cała masa strzelców, którzy strzelbę kochają i najchętniej strzelaliby tylko i wyłącznie ze strzelby. Na zawodach dynamicznych jest bardzo popularna w Polsce, ale nie tylko w Polsce. Ale wydaje mi się, że u nas jest niemal równie popularna jak zawody pistoletowe. No i dlatego tak nas ta strzelba, ta strzelba męczy. Zobaczmy, tam coś widać jakieś, o. Tam się nawet nie ma co ubrudzić. Nie wiem, będę to czyścił czy nie. Zastanowię się. W ten sposób dotarliśmy do podsumowania naszej dzisiejszej wyprawy na zawody klubowe. Czy jest sens ich organizacji? Na pewno, na pewno. Zawsze jest ten element rywalizacji. Chcemy być lepsi od kolegów z klubu, od przyjaciół, z którymi się spotykamy. Pytanie powinno być inne według mnie. Czy jest sens, żeby te zawody były obowiązkowe? E, oczywiście można zrezygnować sobie z pozwolenia sportowego, zostawić tylko kolekcję. No ale tutaj mamy w ogóle pytanie o sens. To straszny pies. Chyba jest głodny. Ale tu jest w ogóle pytanie, czy jest sens robienia yy, pozwolenia do celów. Czy pozwolenie nie powinno być po prostu na określony rodzaj broni? No ale to już nie do mnie pytanie. Póki co, chcemy czy nie chcemy, jeżeli mamy pozwolenie do celów sportowych, przynajmniej raz w roku te cztery starty z głównej broni i po dwa z dodatkowej musimy zrobić. E, czy to jest wielki zachód? Nie. Jak widzieliście, no to w chwilę można ogarnąć, a problem się zaczyna jesienią przy strzelbie, kiedy wszyscy, którzy delikatnie mówiąc strzelby nie kochają, przypominają sobie, że rok się kończy i trzeba te dwa starty zaliczyć. E, ja generalnie mam starty zrobione zawsze w lutym albo w marcu, a potem jeżdżę już tylko dla przyjemności, ale ja to lubię. Wiem, że jest cała masa osób, która jeździ tylko i wyłącznie dlatego, że musi. Czy to znaczy, że są gorszymi strzelcami? Nie. E, Kuba, którego widzieliście na jednym filmiku z pistoletem, wygrał swoją konkurencję. Jest świetnym instruktorem strzelectwa, głównie taktycznego. E, ale zawody odbębnia. Po prostu musi jechać, to, no to jedzie. I tyle.
Także sądzę, że przydałaby się jakaś lekka korekta w prawodawstwie, żeby jakby niekoniecznie zmuszać wszystkich do jazdy na te, na te zawody. Ale jak mówię, jest cała masa ludzi, którzy na te zawody po prostu lubią, po prostu lubią jeździć. To jest miłe spędzenie czasu w fajnym towarzystwie, tak jak Darek i Kuba, Darek i Witek mówili. Jeżeli zrobicie pozwolenie do celów sportowych albo zastanawiacie się, jak je robić, to nie bójcie się tych startów. To naprawdę można załatwić na jednych zawodach, a jak wam się spieszy, nie macie czasu, to podzielicie to sobie na dwa miesiące albo trzy i też zrobicie te starty bez żadnego problemu. Także tyle ode mnie dzisiaj i do zobaczenia na osi. Cześć!